Stworzę swojego wojownika. Będzie typu murzyn, bo dobry do walki. <laughs> Nie, nie baba. Nie baba. O. Ach, krucji. Ale co on tutaj, co ty tutaj masz? Bazgroły. Fajny. Chcę zrobić taki, jakby wyglądał Wiedźmin, jakby był murzynem. Właśnie z bródką. I o. I fajną. No,
Co cię tu sprowadza?
przygody.
Jesteś redgardzkim mieczem do najęcia?
Jestem murzynem. Do... Czerwos. Widzicie ten świat? Tam czeka przygoda mnie. Pierwsze, co muszę zrobić, to zebrać jakąś brońkę, bo nie mam brońki. Ale zbiorę. Aha, no idziemy. Idziemy se. I muszę zebrać brońkę, bo inaczej nie przeżyję. Co to za zwierzę tam? Podejdźmy do tego zwierza. Ostrożnie. Nie wiem, jak się ostrożnie chodzi. Wracaj tu! Lis! Zamorduję! Szybko. Dopadnę cię! I zobaczysz. Jedna moja lewa ręka jest trochę zepsuta, ale to nic. Ale mu zaraz przywalę. Ha! Jest! Chodź! Chodź! Ha! Gdzie? Chodź! Na! Mamy skóra lisa. A jak? Nie da się podnieść lisem zdechniętym i rzucić się nie da. Duży minus, na komputerze się dało. No. No, mam brońkę. Nie powiem wam, jak ją zdobyłem, bo się nie nagrało. I teraz pójdę do jakiegoś miasta i tam zapytamy się ludzi. Co dalej? To, że tak stęka mój murzyn, to jest... Mam zepsutą rękę i niby on myśli, że bije, a ja nie biję. Tam jest miasto. Pójdziemy tędy, o. I tam. I ten. Króci wysoko, ale... Ha! Ha!
Siup. Ach. Dzień dobry. A jaki piesiunio?
Możesz tym machać gdzie indziej?
Co? Mogę ci machnąć w ciebie tym. Mały. Gdzie są twoje rodzice? Co? Nie ma?
He?
He? To ja pytam.
Odejdź!
Sam se odejdź. Na razie. Co?
Dlaczego się biją?
Krucji, to jego rodzice chyba. Nie, nie bijcie. Przepraszam. Poddaję się. Poddaję się. Zostawcie mnie. Nie.
Że mnie pokonasz?
Niewinny jestem. Ten sztrucel zaczął się do mnie przywalać. Krucji, tędy, tędy. Ała. Zgubiłem ich. O, jakieś zwierzę. A nie ma czasu na podziwy. Ci ludzie nie są zbyt przyjaźni w tamtym mieście. Krucy, pies! Chodź tu! Ach. Ale naskoczył na mnie. Muszę znaleźć miasto, gdzie ludzie nie są niemili. Wskoczę po prostu w wodospad i on mnie zawiezie. Ha! Ła! A. A. Halo! Nikogo. Chcę wejść tam na górę. Zbóju! Chodź, zbóju, walczo! Dawaj! Bitka!
A to ci niespodzianka.
Ach. Ktoś jeszcze? A! Czekaj. Nie. Nie trafi. Krótki jaki murzyn! Rogaty! Chcę tą zbroję jego. Krucji, ale on jest silny. Bo on ma tarczę. A trzeba go zajść.
A. Hełm jego chcę. Dobra, mam jego rogaty hełm. Jeszcze ten został dureń. Co on zrobi? Jak tam na dole? Rambo 3. Ha! Ciach.
Zwycięstwo albo Sovngarde!
Koniec z tobą. Ciach, ciach. Krucy bije se po meblach w pokoju. K jak klocuch. Będzie znakiem, że byłem. Wow. Jestem królem świata. Słyszycie to? Wszyscy. Ale jestem pierściennym murzynem. Cześć.
Jak się czujesz? Chyba trawi cię jakaś choroba.
Co? Nie, a ciebie? Bo potrzebuję znaleźć sklepu, co by go zobaczyć, co mają i co by go w nocy przyjść i okraść. To jest plan. Czy to jest sklep? Chyba tak. Sprawdźmy to.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Co?
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
Jakimi złodziejami?
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Koniec tematu! O, <clears throat> nowy klient. Przepraszam za to.
Cześć. Ła.
Ostrożnie z tym.
Nie wiem, co ci mówili, ale kupiec Rzecznej Puszczy jest wciąż otwarty.
Uważam, uważam.
Śmiało.
Śmiało, no. Porusz łbem. Ciach.
Kupiec Rzecznej Puszczy ma wszystko, czego możesz zapragnąć.
O. Przepraszam. A tu pieniążki leżą.
Ja i moja siostra Kamila z chęcią ci pomożemy.
Do wzięcia. Tu przyjdę w nocy. Te buteleczki mu pozabieram wszystkie. Jakie sery wielkie ma. Co to za obrzydlistwo? A. <laughs> Nie dzyndzel, Kolumbo. O, tu są pieniążki, ale będą...
Może szukasz czegoś konkretnego?
Nie, tylko się rozglądam. O, skrzynka. No to wszystko jest zaplanowane. Przyjdziemy tu w nocy. Na razie przyjdę tu w nocy, jak będziecie sobie słodziutko spali.
Przycupnę to sobie na schodku. Ach. Dobra, jest już środek nocy. Wszyscy poszli spać, oprócz tego, co tu łazi. Te kapusty to ja powywalałem kiedyś, nie przejmujcie się tym. Teraz cicho. Wchodzimy. Nie widać, że było otwarte w ogóle. Krucji. Czy wy kiedyś śpicie? Dobra, tam gdzie oni mają cały czas otwarte, ale tutaj mamy zamknięte. Chłop na pewno śpi. Wchodzimy. O. Chrup. Wchodzimy. Ciii. Cicho teraz. Cicho, dziewczynko.
Ostrzegam! Wynocha albo wezmę strażę.
Cicho. Nie. Spokojnie, czemu ty nie śpisz w ogóle?
Trzeba było mnie posłuchać. Straż! Pomocy! Intruz!
Jeny.
Ostrzegam, odsuń się!
Szkoda, że się nie da w tej grze zabijać dzieci. Dobra, szybko biorę jarzębinę.
Zostaw mnie w spokoju!
Szybko. Co jeszcze się da? Idź. Krócej nie.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Przepraszam. A. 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 Mam kolejny dom. Tym razem Sevena i Hilale. I wchodzimy. No, jesteśmy. I wszyscy śpią. Wiadro jakieś leży. A byłem tutaj, bo wywalałem im te wiadra, pamiętam. Cicho. Chlebek jest. Dobre. Co tu macie? Porządne buty. A, porządne ubranko. Ubiorę się to. No i teraz wyglądam porządnie, a nie jak biedak jaki. Znalezione, nie kradzione. Szkoda, że się nie mogę zobaczyć, no ale wierzę w to. Cii. Uff, śpiłam mocno. Skrzynia jest. 13 zł, no. Ale super się okrada ludzi. Kto to smarknął? To nie ja. Jeszcze ty mi pokaż, babo, co masz. Jabłko? A.
Nie pozwolę.
Nie! O nie! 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 Przyłapany. Nie złapiecie mnie tak łatwo. Kura? O, jakiś domek. Ktoś tu jest. Ostrożnie.
Grabię sobie coś tam. Jestem gotowy. A? O! A to jest siła grzmotu. Tylko wyciągnij na mnie broń. A? Cześć. Niegroźny. Co? Nie atakujesz mnie? Cześć.
Jestem tylko ubogą staruszką, słonko. Nie musisz się mną przejmować.
Może się nie zabiję? Ja bym założył jej na głowę ten garn i potem taką łychą tak zadzwonić i wtedy ona nie będzie wiedziała, co się dzieje.
Czasem czuję się samotna.
Krucji, daj ten łeb.
Nikt nie może poznać mojej tajemnicy.
Krucji! Tajemnicę ma ta baba. Dzień dobry. Nie chcę jej zabić, chcę poznać jej tajemnicę. Mówiła, że ma tajemnicę. Co tu mamy? Jedzonko, co? Nie ma tu tak za... W podłodze ma przejście. Wchodzimy tam. Krucji. Krucji. Kapie z sufitu. Co to jest? Co ona... Ma bęben i flet. Przecież ona ma tu. Odkryłem jej tajemnicę. Odkryłem. Stoły jakie magiczne. O, list. Helgi, naleśnictwo. Dlaczego się wahasz? Przecież czujesz moc tętniczą w twoich żyłach. Musisz tylko z niej skorzystać. Pozbądź się tego chłopstwa. Moja siostra niedługo powróci. Razem stworzymy prawdziwe zgromadzenie, a wtedy rozpocznie się twoje szkolenie. Taki wiersz. Nie wiem, o co chodzi. Ona jest trzecim golcem. Trupia czacha. Krucji. To jest nienormalne.
Co to jest? Napiszcie w komentarzu, co to jest za przedmiot. Może być. Ja przeczytam na pewno. Ej. No dobra, to jest odkryta tajemnica. Ona po prostu fujarzy w golec w orkiestrze.
Nikt nie może poznać mojej tajemnicy.
Wow! No to walka. Na ogień. Jak to lubisz?
Dla bogów, nie!
Tak.
Dość!
Ha, akrobat.
Poddaję się, poddaję!
Haha. Teraz się poddajesz, co? Poddajesz się? O ty! Poddajesz się? Poddajesz się, teraz się poddajesz, czy nie? Ha, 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 ha. A. A. A, ciepłość. A.